Przygodę z Caminito del Rey zacząłem na stacji kolejowej El Chorro. Przyjazd pociągiem z Malagi zajął mi około 40 minut. Ze stacji trzeba jeszcze dojechać autobusem do wejścia na szlak. Z ostatniego przystanku musimy dojść do głównego wejścia. Do wyboru są dwie trasy. Krótsza o długości około 1,5 km, prowadząca przez tunel w skale, i dłuższa, mająca 2,7 km. Większość turystów wybiera trasę krótszą, ale ja miałem dużo czasu, więc poszedłem trasą dłuższą. Niewątpliwą zaletą ponad dwukilometrowej ścieżki jest to, że nie ma na niej tłumów. Początkowo wiedzie przez las, ale szybko zaczynają się ładne widoki na dolinę rzeki. Wejścia na Caminito del Rey nie da się przegapić. Kłębi się przed nim tłum turystów czekających na swoją kolej. Radzę kupować bilety przez internet i to ze sporym wyprzedzeniem, bo chętnych jest wielu. Jeszcze tylko obowiązkowy kask na głowę i możemy ruszać w drogę. Ścieżka powstała w latach 1901-1905. Zbudowano ją między wodospadami Gaitanejo i El Chorro, aby ułatwić transport materiałów i przejście dla konserwatorów elektrowni wodnych zbudowanych przy wodospadach. Swoją obecną nazwę zawdzięcza wizycie króla Alfonsa XIII, który w 1921 roku przeszedł tę trasę. Od tego czasu zaczęto nazywać ją Caminito del Rey, czyli Ścieżka Króla. Obecnie ma długość 7,7 km, a na jej spokojne przejście należy zarezerwować co najmniej 2 godziny.
Po drugiej stronie kanionu przebiega trasa kolejowa. Pierwsza linia kolei w tym miejscu powstała już w 1866 roku, łącząc Malagę z Kordobą. Po drodze mijamy Puente del Rey, czyli Most Króla, po którym w 1921 roku przeszedł król Alfons XIII. Trasa powoli wkracza do długiej, rozległej doliny. Podążamy teraz piaszczystą ścieżką wśród drzew. Widoki są ładne, choć nieco monotonne. To dobre miejsce, aby zatrzymać się i odpocząć przy drewnianych ławach przed ostatnim, najbardziej emocjonującym odcinkiem szlaku. Ostatni odcinek Caminito jest najbardziej spektakularny. Prowadzi wzdłuż ściany wapiennego wąwozu. Tą część trasy przechodzimy po drewnianej kładce o szerokości 1 metra, zawieszonej ponad 100 metrów nad dnem wąwozu.
Na skalnej ścianie widać pozostałości oryginalnej ścieżki. Betonowa trasa przez lata nie była remontowana, jej stan pogarszał się, a miejscami zostały z niej tylko zawieszone nad przepaścią stalowe belki. Dawne Caminito del Rey uznawano za jeden z najniebezpieczniejszych szlaków świata. Mimo to trasa przyciągała wielu śmiałków. Po czterech śmiertelnych wypadkach w latach 1999 i 2000 ścieżka została zamknięta. W 2014 roku rozpoczęto budowę nowej trasy, po której możemy dziś przejść. Po drodze trafiamy na kolejkę, oczywiście do zdjęć. Na szklaną platformę zawieszoną nad przepaścią mogą jednocześnie wejść maksymalnie 4 osoby. Jeśli chcecie zrobić sobie zdjęcie, musicie poczekać na swoją kolej.
Angular que sale una foto muy bonita, ¿vale?
Ok.
Vamos a dar como cinco así para que tengáis para que.
Tarde, ¿eh?
Luego.
Escúchame.
W końcu trafiamy na ostatni most na trasie, wywołujący za to najwięcej emocji. Przechodząc po 15-metrowej stalowej konstrukcji, doskonale widzimy głęboką przepaść pod nogami. W dodatku most buja się na wietrze, co tylko potęguje ciekawe wrażenia. Jeśli macie lęk wysokości, to idealne miejsce, aby pozbyć się go raz na zawsze. W ostatniej części szlaku schodzimy z drewnianych kładek, zostawiając za sobą skalną ścianę wąwozu. Stąd czeka nas jeszcze spacer do wyjścia, gdzie oddajemy kaski. Na koniec możemy sobie pogratulować. Przeszliśmy słynne Caminito del Rey.